Wasz ojciec wyznał, że nadal mnie kocha i chce wziąć ze mną ślub. Naprawdę? Z nią? Oszalałeś? To właśnie powiedziałeś, prawda? A Paula? Ożenisz się z obydwiema? Jaki nowoczesny? Mój tata jest zaręczony. Wiem, ale łączy nas miłość. Uznaliśmy, że zasługujemy na drugą szansę. Prawda, kochanie? Tak. Porozmawiam z dziećmi na osobności. Właśnie. Masz rację. Do widzenia. Do zobaczenia. Słyszałyście, o czym rozmawialiśmy? Niestety nie. Co powiedziałaś dzieciom? Coś ważnego. Esteban wam opowie. Dobranoc. Śpij dobrze. Chciałaś rozdzielić ją z Omarem, żeby znów z nią być. Ta kobieta to nieszczęście. Zdradziła cię, złamała ci serce, a ty chcesz do niej wrócić? Skąd o tym wiesz? Ciocia Lu opowiedziała nam o waszym związku i dlaczego zerwaliście. Co zamierzasz? Tata powinien zerwać i z jedną i z drugą. Pozbądź się Marisy i tej sztywnowłosy. Chcą cię tylko dla pieniędzy. Skąd ta zmiana? Kocham Paula i chcę się z nią ożenić. To dlaczego pani Marisa mówi, że poprosiłeś się o rękę. Co takiego? Zaproponowałeś małżeństwo tej kobiecie. Zostawcie mnie samego. Muszę pomyśleć. Co za wykrem. Od nas wymagasz, żebyśmy byli odpowiedzialni i zaplanowali sobie życie, a sam sprzedajesz taką wymówkę. Wyjaśnię sytuację z Marisą. Obiecuję. Moje plany się nie zmieniły. Wyjdźcie stąd. Co? Idźcie już. Pewnie. Teraz się upij. Nie obchodzi mnie, co myślisz. Zostaw mnie. Co powiedziała dzieciom? Nic. Dlatego wymyśliła, że jej się oświadczyłem. Uważaj. Nie pozwól sobą manipulować. Czy dzieci dowiedziały się prawdy? Wyszli, wściekli. Nic im nie powiedziała. Jest tchórzem. W takim razie co się stało? Już późno. Chodźmy spać. Nic nie rozumiem. Jesteś strasznie naiwny. Nie ma sensu się kłócić. Musimy wiedzieć, co zrobi tata. Wiem na pewno, co, co zrobię ja. To znaczy? Powstrzymam ją. Najpierw wydaje fałszywe nadzieje Omarowi, a teraz chcę uwieść tatę. Zamierza go upokorzyć? Nie sądzę. Oszukała ojca Jose i Omara. Przez ojca Jose chciała się zbliżyć do taty. Jest bystra. Myślała, że nas zdobędzie dzięki przyjaźni z naszym księdzem. Nie. Nie pozwolimy, żeby Paula i Marisa zajęły miejsce matki. Nie chcemy macochy. Tak? Tak. Tak. Daj drugą rękę. Zaufaj mi. Jesteś bezpieczna. Zobacz. Chodź. Daj mi chwilkę. Gdzie jesteśmy? Chodź. Jeszcze kilka kroków. Nie patrz, Dobrze. Stój spokojnie. Zaczekaj na mnie. Gotowa. Nie oszukuj. Co my tu robimy? To może być twoje mieszkanie. Właśnie je kupiłem. Mówiłaś, że masz kłopot ze współlokatorką kuzynki. Mogłabyś tu zamieszkać. Nie stać mnie na opłacenie czynszu. Nie martw się. Dopóki trwa remont, możesz mieszkać za darmo. Jak zaczniesz zarabiać, ustalimy warunki. Byłam na wielu castingach i nic. Myślałam, żeby wrócić do siebie na wieś. Nie chcę, żebyś wróciła, nie zrealizowawszy marzeń. Dlatego daję ci tę przestrzeń. Nie mam dwuznacznych zamiarów. Naprawdę? Tak. Aj. chole. Nie wiem, dlaczego kuzynka darzy pana niechęcią. Jest pan dobrą osobą. Nie mówiłam jej, że pana widuje. Gdybyś pozwoliła mi pokierować swoją karierą, już miałabyś pracę. Nie daj się ograniczać opiniami kuzynki. Zaufaj mi. Ty też chcesz ode mnie wyjaśnień? Nie przyszłam cię dręczyć. Nie musisz mi nic mówić. Alkohol jest złym doradcą. Nie da sobie radę z duchami przeszłości. Chodź do mnie, braciszku. Kocham cię. Musiała wyciągnąć słowa ojca z kontekstu. Marisa uwielbia wymyślać. To wariatka? Tak. Dlaczego chcę wrócić do ojca i wziąć z nim ślub? To absurd. Może tata, coś jej powiedział? Ta naciągaczka nie będzie tu znów mieszkać. Już tu kiedyś mieszkała? Chciałam powiedzieć, że nie postawi znów stopy w tym domu. Ojciec ożeni się z Paulą. Nie chcę, żeby miał z nią problemy. Dlatego to musi zostać między nami. Niech Esteban wyjaśni sprawę z Marisą. Powie jej, że między nimi koniec. Zgoda? Loli się nie spodoba, że zamieszkam w pańskim mieszkaniu. Nic jej nie mów. Nigdy jej czegoś podobnego nie zaproponowałem. Powiedz, że znalazłaś pracę za miastem i się tam wyprowadzasz. Nie chcę jej okłamywać. Nie wierzysz mi, ale kuzynka ci zazdrości. Chciałabym mieć twój talent, twoje oczy, twój uśmiech. Te oczy mnie oczarowały. Przy tobie zapomniałem o wszystkim. Boję się zakochać. Ja też. Chcesz być moją dziewczyną? Jak się masz piękna, nie odzywasz się. Myślę o tobie. Wejdź. Herbata, o którą prosiłaś. Dziękuję. Był tu dziś twój nauczyciel. Co robisz? Czekam na wiadomość od ciebie. Obraziłem Cię nie. Nie sądziłem, że mogły się Panu podobać. Ja też czuję... Co za wstyd. Jestem szczęśliwy, że odwzajemniasz moje uczucia. Ma pan na pewno wiele kobiet. Żadna nie jest taka jak ty. Jesteś diamentem, który sam odkryłem. Chcę widzieć, jak błyszczysz. Mogę być twoim agentem? Tak. Ale... Teraz przestań mówić do mnie, paru. Dobrze. Nie mogłam powiedzieć im prawdy. Wpatrywali się we mnie, widziałam zazdrość w oczach Lucy i wyrzut w oczach Ugo. Jak mogłaś coś takiego wymyślić? Nie przemyślałam tego. Szukałam czegoś, co mogłoby sprawić, że znów będę ich matką. Rozumiem. Esteban nie zerwie z Paulą, żeby się z tobą ożenić. To nie jest rozwiązanie. Dałam Estebanowi szansę. Weźmie ją albo obydwoje stracimy miłość dzieci. Spokojnie. Dokąd jedziemy? Chcę się przejechać i zostawić wszystko za sobą. Dobrze. Kask? Trzymaj. Dziękuję. Gotowa? Tak. Czuję, że jestem złym przyjacielem, bo nie mówię Omarowi prawdy. Jednak robi sobie nadzieję. Obiecaliśmy Lukresji, że nikomu nic nie powiemy. Oby ojciec szybko to załatwił. Nie wiem, ile czasu wytrzymam. Czuję, jakbym zdradzał Omar. Dziękuję, że mnie ojciec wysłuchał. Mam nadzieję, że wszystko się ułoży. To Esteban? Nie, wiadomość głosowa od Omara. Cześć Marisa. Chcę ci opowiedzieć, jak przebiega dochodzenie. Czemu masz taką minę? Miałeś zły dzień? Trochę tak. Mam dla ciebie pieniądze na tydzień. Tylko tyle? Właściciel sklepu zapłaci dopiero jak skończymy pracę. Oby nie było jak poprzednim razem. Oby. Chcesz się napić soku? Właśnie zrobiłam. Nie masz mleka ryżowego? Nie. Sok brzmi świetnie. Dziękuję. Dokąd jedziesz? Do Guadalajara. Mieli tam kręcić Cats. Nie mówię, że się dostałeś. Super! Spodoba Ci się tam. Musisz mnie kiedyś zaprosić. Przyjedziecie jak tylko się zainstaluję. Powodzenia. Dzwoń do mnie. Oczywiście. Dziękuję za wszystko. Obiecujesz? Tak. Będę za Tobą tęsknić. Czuję ulgę na myśl, że Dante Alberti przestanie Cię nachodzić i namawiać, żeby się dołączyła do agencji. Na szczęście nie podpisałeś umowy. Teraz pokażesz wszystkim swój talent. Muszę iść na autobus.